Kim był Malcolm X prywatnie? Zaskakujące oblicze rewolucjonisty. Wyobraź sobie człowieka, który jednego dnia jest bezwzględnym ulicznym gangsterem, handlującym narkotykami i okradającym ludzi, a następnego staje się jednym z najbardziej wpływowych przywódców ruchu praw obywatelskich w historii Ameryki. Brzmi jak scenariusz Hollywood? To była rzeczywista historia Malcolma X, człowieka, którego prawdziwe ja było jeszcze bardziej fascynujące niż jego publiczne oblicze. Za maską nieprzejednanego rewolucjonisty krył się ktoś, kto uwielbiał gotować, pisał listy miłosne do żony i miał obsesję na punkcie czystości, która graniczyła z neurozą. Historia Malcolma X to nie tylko opowieść o walce rasowej czy religijnej transformacji. To intymny portret człowieka, który przeszedł najbardziej dramatyczną metamorfozę osobowości w dwudziestym wieku. Człowieka, który z Detroit Red, rudowłosego sutenersa i złodzieja, przemienił się w Malcolm X, a następnie w El Hajj Malik El Shabazz, by ostatecznie odkryć prawdę o sobie samym w sposób, który kosztował go życie. Hej, zanim pójdziemy dalej. Ten kanał dopiero zaczyna swoją przygodę i naprawdę potrzebuje twojej pomocy. Próbuję dotrzeć do pierwszych pięćdziesięciu subskrybentów i każda osoba, która się zapisuje, robi ogromną różnicę dla mnie. Jeśli podoba ci się ta historia, proszę, kliknij przycisk subskrybuj już teraz. Serio, nie masz pojęcia, jak wiele to dla mnie znaczy. I zostaw też like, bardzo mi pomoże rozwijać ten projekt. Jedziemy razem w to? Malcolm Little urodził się dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w Omaha w stanie Nebraska, ale jego historia zaczyna się znacznie wcześniej, w atmosferze strachu, przemocy i determinacji, która ukształtowała każdy dzień jego dzieciństwa. Jego ojciec, Earl Little, był baptystycznym kaznodzieją i gorącym zwolennikiem Marcusa Garveya, czarnoskórego nacjonalisty, który głosił powrót Afroamerykanów do Afryki. Earl był człowiekiem wysokim, muskularnym, z głębokim głosem, który potrafił wygłaszać płomienne kazania o dumie czarnej rasy w czasach, gdy takie słowa mogły oznaczać śmierć. Matka Malcolma, Louise Little, była niezwykłą kobietą o jeszcze bardziej skomplikowanej historii.
Urodzona na Grenadzie, była córką białego mężczyzny i czarnej kobiety. Fakt, który prześladował ją przez całe życie. Malcolm dziedziczył po niej jasną cerę i rude włosy, cechy, które w jego środowisku były źródłem zarówno przywilejów, jak i cierpienia. Louise była inteligentna, potrafiła pisać i czytać w czasach, gdy większość czarnych kobiet była analfabetami, ale nosiła w sobie głęboką urazę związaną ze swoim mieszanym pochodzeniem. Dom Little'ów był miejscem, gdzie polityka i paranoja szły w parze. Earl otrzymywał regularnie listy z pogróżkami od Ku Klux Klanu, a rodzina musiała kilkakrotnie przeprowadzać się z powodu zagrożeń. Jedna z najwcześniejszych wspomnień Malcolma to dźwięk tłuczenia szyb w środku nocy, gdy klan otaczał ich dom w Lansing w stanie Michigan, krzycząc rasistowskie obelgi i grożąc śmiercią. Louise w ciąży z Malcolmem stała w drzwiach z dubeltówką w dłoniach, podczas gdy Earl próbował uspokoić rozwścieczoną bandę białych mężczyzn w kapturach. To doświadczenie ukształtowało Malcolma na zawsze. Już jako pięciolatek wiedział, że świat jest podzielony na dwa obozy, białych i czarnych, i że należy do tej grupy, która zawsze będzie w mniejszości i niebezpieczeństwie. Ale co może być najbardziej zaskakujące w jego dzieciństwie, to fakt, że Malcolm był uczniem wyróżniającym się, który uwielbiał czytać i marzył o zostaniu prawnikiem. Tragedia, która naznaczyła jego życie na zawsze, wydarzyła się, gdy miał zaledwie sześć lat. dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku znaleziono ciało Earl Little'a rozciągnięte na torach tramwajowych w Lansing. Oficjalnie uznano to za wypadek. Miał zostać potrącony przez tramwaj, ale familia zawsze była przekonana, że to było morderstwo. Earl miał złamaną czaszkę i prawie odciętą nogę, rany, które były trudne do wytłumaczenia poprzez zwykłe potrącenie. Malcolm do końca życia był przekonany, że jego ojca zamordowali biali suprematyści, a władze zatuszowały sprawę. Śmierć Earla zapoczątkowała spiralę rozpadu rodziny Little'ów. Louise, zostając z ośmiorgiem dzieci i bez żadnych oszczędności, powoli popadała w obłęd. Towarzystwo ubezpieczeniowe odmówiło wypłaty świadczenia, argumentując, że Earl popełnił samobójstwo. Absurdalne twierdzenie, które pogłębiło finansową katastrofę rodziny. Malcolm obserwował, jak jego matka, niegdyś silna i pewna siebie kobieta, powoli traci kontakt z rzeczywistością, rozmawiając sama ze sobą i odmówiając jedzenia przez całe dni. Pracownicy socjalni zaczęli regularnie odwiedzać dom Little'ów i Malcolm szybko nauczył się ich nienawidzić.
Opisywał później, jak ci biali urzędnicy przychodzili z fałszywymi uśmiechami, udając troskę, podczas gdy tak naprawdę szukali pretekstu do rozbicia rodziny. Mówili głosami pełnymi sztucznej sympatii, ale Malcolm widział w ich oczach pogardę dla czarnej rodziny pogrążonej w ubóstwie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Louise Little została przymusowo umieszczona w szpitalu psychiatrycznym w Kalamazoo, gdzie spędziła następne dwadzieścia sześć lat swojego życia. Malcolm miał wtedy dwanaście lat i to doświadczenie, oglądanie, jak jego matka jest zabierana przez białych urzędników, zostało wydrukowane w jego duszy na zawsze. Dzieci zostały rozdzielone między różne domy dziecka i rodziny zastępcze, a Malcolm trafił do domu państwa Swirlów w Mason w stanie Michigan. Tutaj zaczyna się jedna z najbardziej paradoksalnych części życia Malcolma. Richard Swirl był białym mężczyzną, który prowadził lokalny sklep i działał jako nieformalny opiekun dla kilku czarnych dzieci. Traktował Malcolma życzliwie, ale w sposób, który młody chłopak odczuwał jako głęboko poniżający. Swirle nazywał go swoim słońcem, często głaskał go po głowie i chwalił przed odwiedzającymi jako naprawdę inteligentnego młodego czarnucha. Szybki. Jeszcze brakuje kilku subskrybentów, żeby dotrzeć do pięćdziesięciu. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, to jest ten moment. Każda subskrypcja to bardzo dużo. Malcolm był jedynym czarnym uczniem w swojej szkole średniej w Mason i początkowo odnosił sukcesy akademickie. Był inteligentny, artykułował się dobrze i miał naturalne zdolności przywódcze. Koledzy z klasy go lubili, a nauczyciele często stawiali go za przykład. Ale pod tą fasadą akceptacji kryła się bolesna rzeczywistość. Malcolm był tolerowany, ale nigdy nie traktowany jako równy. Punkt zwrotny nastąpił podczas rozmowy z jego ulubionym nauczycielem języka angielskiego, panem Ostrowskim. Gdy Malcolm wyraził ambicje zostania prawnikiem, Ostrowski, mężczyzna, którego Malcolm szanował i któremu ufał, odpowiedział ze śmiechem: Malcolm, bądź realistyczny wobec tego, że jesteś czarnuchem. Prawnik to nie zawód dla ciebie. Dlaczego nie pomyślisz o stolarstwie? Jesteś dobry w pracy rękami. Te słowa wypowiedziane przez kogoś, kogo uważał za mentora, złamały coś w Malcolmie na zawsze. Zrozumiał, że bez względu na to, jak dobrze będzie się uczył, jak inteligentnie będzie mówił, czy jak bardzo będzie się starał, w oczach białego świata zawsze pozostanie tylko inteligentnym czarnuchem.
Po ukończeniu ósmej klasy Malcolm postanowił rzucić szkołę i przeprowadzić się do Boston, do swojej przyrodniej siostry Eli, która mieszkała w dzielnicy Roxbury. Ela była jedną z nielicznych stabilnych postaci w jego życiu. Silną, niezależną czarną kobietą, która nie pozwoliła, aby ktokolwiek ją lekceważył. Miała własny salon kosmetyczny i była szanowanym członkiem lokalnej społeczności. Boston lat tysiąc dziewięćset czterdziestych był miastem kontrastów dla młodego Afroamerykanina. Z jednej strony istniała wzgórze, elegancka część Roxbury, gdzie mieszkali wykształceni, zamożni, czarni profesjonaliści, którzy naśladowali białą klasę średnią. Z drugiej strony było South End, pełne klubów jazzowych, domów gry, prostytutek i dealerów narkotyków. Malcolm, który przyjął przydomek Red ze względu na swoje rude włosy, szybko został wciągnięty w świat South End. Tutaj objawia się jedna z najbardziej zaskakujących cech Malcolma, jego obsesja na punkcie ubrań i wyglądu. Red wydawał każdy zarobiony grosz na drogie garnitury, błyszczące buty i kong, bolesną procedurę chemicznego prostowania włosów, która była popularna wśród czarnych mężczyzn tamtych czasów. Malcolm opisywał później proces conkowania jako jedną z najbardziej poniżających rzeczy, jakie kiedykolwiek robił. Palenie skóry głowy etkimi chemikaliami, żeby jego naturalne afrykańskie włosy wyglądały jak białe. Pracował jako prasowacz butów w Roseland Ballroom, słynnej sali balowej, gdzie występowali wielcy muzycy jazzu tamtych czasów. Duke Ellington, Count Basie, Lionel Hampton. Malcolm był w swoim żywiole, obserwując elegancko ubranych ludzi tańczących do muzyki, która poruszała jego duszę. Nauczył się tańczyć Lindy Hop z niezwykłą gracją, jak na kogoś tak wysokiego i chudego, i szybko stał się jedną z lokalnych atrakcji na parkiecie. Ale za fascynującą fasadą młodego dżentelmena z Roxbury kryła się rosnąca frustracja i gniew. Malcolm widział, jak czarni ludzie o jasnej carnacji, tacy jak on, otrzymywali lepsze traktowanie niż ci o ciemniejszej skórze. Obserwował, jak czarni kelnerzy i portierzy uśmiechali się serwicie do białych klientów, którzy traktowali ich jak niewidzialnych. Zaczął eksperymentować z marihuaną i alkoholem, częściowo aby zagłuszyć ból, częściowo aby pasować do ulicznej kultury, która go fascynowała.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Malcolm przeprowadził się do Harlem w Nowym Jorku i to tam naprawdę rozpoczęła się jego kariera przestępcza. Harlem lat czterdziestych był epicentrum czarnej kultury w Ameryce, ale także miejscem desperacji, ubóstwa i przestępczości. Malcolm wynajmował pokój w Y M C A na thirty-fifth Street i szybko został wciągnięty w świat drobnej przestępczości. Jego pierwszą pracą w Harlem było prowadzenie białych mężczyzn do czarnych prostytutek, działalność, która jego zdaniem była formą zemsty na białej rasie. Malcolm wiedział dokładnie, które białe mężczyźni szukali czarnych kobiet i potrafił ich znaleźć w odpowiednich miejscach. Zarabiał na tym niezłe pieniądze, ale także zdobywał wiedzę o najczarniejszych sekretach białego społeczeństwa. Szybko przeszedł do bardziej poważnej przestępczości – handlu narkotykami. Malcolm sprzedawał głównie marihuanę, ale także kokainę i heroinę. Jego klientami byli zarówno czarni mieszkańcy Harlem, jak i białe sławy, które przyjeżdżały na północ Manhattan w poszukiwaniu zakazanych przyjemności. Nosił zawsze broń i był znany z tego, że nie bał się jej użyć. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że w tym czasie Malcolm był także aktywny seksualnie z mężczyznami. W swojej autobiografii ledwo dotyka tego tematu, ale biografowie odkryli, że Red często sypiał z bogatymi, starszymi, białymi mężczyznami za pieniądze. Ta część jego życia była dla niego źródłem ogromnego wstydu, który nigdy do końca nie przezwyciężył. Życie Malcolma jako przestępca osiągnęło szczyt, gdy zorganizował gang specializing się w włamaniach do domów bogatych białych rodzin w Bostonie. Gang składał się z Malcolma, jego białej dziewczyny Sophie, jej siostry, innego czarnego mężczyzny imieniem Shorty i kilku innych wspólników. Ich metoda była prosta, ale skuteczna. Używali białych kobiet do rozpoznania potencjalnych celów podczas przyjęć towarzyskich, a następnie włamywali się, gdy właściciele byli nieobecni. Jesteśmy prawie tam z tymi pięćdziesięcioma subskrypcjami. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, proszę, pomóż mi teraz. To tylko jeden klik, ale robi całą różnicę. Malcolm był mistrzem w planowaniu tych operacji. Potrafił zapamiętać układy domów po jednej wizycie, wiedział dokładnie, gdzie znajdują się najcenniejsze przedmioty i zawsze miał przygotowane drogi ucieczki. Gang działał przez ponad rok, kradnąc biżuterię, malowidła i gotówkę wartą dziesiątki tysięcy dolarów. Ale styl życia Malcolma zaczął go wykańczać. Był uzależniony od kokainy, paranoiczny i niestabilny emocjonalnie.
Śni się mu postacie z przeszłości, martwy ojciec, szalona matka, czarni ludzie, których skrzywdził, sprzedając im narkotyki. Zaczął nosić broń nawet w łóżku i spał tylko po kilka godzin naraz. Koniec nastąpił w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, gdy Malcolm został aresztowany za próbę odbioru skradzionego zegarka z zakładu zegarmistrzowskiego. To była czysta głupota. Zamiast wysłać kogoś innego, Malcolm osobiście poszedł odebrać zegarek, który był łatwo identyfikowalny jako skradziony. Policja aresztowała jego i resztę gangu w ciągu kilku dni. W wieku dwudziestu lat Malcolm Little został skazany na dziesięć lat więzienia za włamanie i posiadanie broni. Trafił do Charlestown State Prison, jednego z najbrutalniejszych więzień w Massachusetts. Ale to, co mogło być końcem jego życia, okazało się być jego odrodzeniem. Więzienie w połowie lat czterdziestych było miejscem brutalnym i rasistowskim. Czarni więźniowie byli systematycznie maltretowani przez białych strażników i więźniów. Malcolm początkowo reagował gniewem i agresją, co przyniosło mu przydomek Satan wśród współwięźniów. Spędził wiele tygodni w izolatce za bójki i nieposłuszeństwo. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku życie Malcolma zmieniło się w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Jego brat Philbert napisał do niego list, w którym mówił o swojej konwersji na islam i zachęcał Malcolma do dołączenia do Nation of Islam, sekty religijnej kierowanej przez człowieka zwanego Elijah Muhammad. Malcolm początkowo wyśmiał tę ideę, ale coś w słowach brata go poruszyło. Nation of Islam głosiła, że czarni ludzie to oryginalna rasa człowieka, że biali ludzie to diabły stworzone przez złego uczonego imieniem Jakub sześć tysięcy lat temu i że czarni ludzie pewnego dnia odzyskają swoją rightful pozycję jako władcy ziemi. Dla kogoś takiego jak Malcolm, człowieka, który całe życie czuł się poniżany przez białą supremację, te nauki brzmiały jak objawienie. Malcolm zaczął żarłocznie czytać. Przepisał cały słownik, słowo po słowie, żeby poszerzyć swój wokabular. Czytał filozofię, historię, religioznawstwo, wszystko, co mógł dostać w więziennej bibliotece. Przekształcał się z ulicznego gangstera w intelektualista, który potrafił prowadzić debaty na poziomie uniwersyteckim na tematy od historii starożytnego Egiptu po współczesną politykę. Najbardziej transformująca była jego korespondencja z Elijah Muhammad. Messenger of Allah, jak nazywał się lider Nation of Islam, pisał do Malcolma długie listy wypełnione naukami o czarnej dumie, białej przemocy i konieczności separacji rasowej.
Malcolm płakał, czytając te listy. Po raz pierwszy w życiu ktoś mu mówił, że być czarnym to powód do dumy, nie wstydu. W więzieniu Malcolm przestał też prostować włosy, przestał palić i pić i stał się bardzo religijny. Modlił się pięć razy dziennie, post podczas ramadanu i ściśle przestrzegał muzułmańskich przepisów żywieniowych. Współwięźniowie początkowo żartowali z jego transformacji, ale z czasem zaczęli go szanować za jego intelekt i dedication. Gdy Malcolm został zwolniony warunkowo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, był już zupełnie innym człowiekiem niż ten, który wszedł do więzienia sześć lat wcześniej. Przyjął muzułmańskie nazwisko Malcolm X. X reprezentowało jego prawdziwe afrykańskie nazwisko, które zostało utracone podczas niewolnictwa. Był gotowy poświęcić swoje życie Nation of Islam i Elijah Muhammad. Malcolm szybko stał się najbardziej charyzmatycznym rzecznikiem Nation of Islam. Jego przemówienia były elektryzujące. Połączenie jego osobistej historii transformacji, głębokiej wiedzy o historii i filozofii oraz natural talent oratoryjny. Potrafił hipnotyzować tłumy swoim głębokim głosem i penetrującym spojrzeniem. Ale życie prywatne Malcolma było znacznie bardziej skomplikowane niż jego publiczne persony. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku ożenił się z Betty Sanders, pielęgniarką, która także była członkinią Nation of Islam. Betty była inteligentną, wykształconą kobietą, ale ich małżeństwo było w wielu aspektach tradycyjne i patriarchalne. Malcolm był bardzo controlling mężem. Oczekiwał, że Betty będzie się ubierać konserwatywnie, nie będzie pracować poza domem po ślubie i że jej główną rolą będzie wychowywanie dzieci i obsługiwanie domu. Ale w prywatnych momentach był też czułym i kochającym mężem, który pisał poezję dla żony i spędzał godziny, bawiąc się z dziećmi. Jedną z najbardziej zaskakujących cech prywatnego Malcolma była jego obsesja na punkcie czystości i porządku. Jego dom był zawsze nieskazitelnie czysty, ubrania idealnie wyprasowane, a książki ułożone w perfekt porządku. Goście opisywali go jako człowieka, który potrafił zauważyć jeden ślad kurzu na półce i natychmiast go zetrzeć. Ta obsesja prawdopodobnie wynikała z jego traumatycznego dzieciństwa w brudnych, przepełnionych domach dziecka. Malcolm uwielbiał także gotować, co było bardzo nietypowe dla mężczyzn tamtych czasów. Specjalizował się w kuchni amerykańsko-południowej, potrawach, których nauczył się od swojej matki przed jej załamaniem psychicznym. Robił najlepsze frytki kurczaka w całym Harlem, a jego mac and cheese były legendarne wśród przyjaciół i rodziny.
Gotowanie było dla niego sposobem na relaks i connection z pozytywnymi memories z dzieciństwa. W połowie lat pięćdziesiątych. Malcolm X był już jedną z najsłynniejszych postaci w amerykańskim ruchu praw obywatelskich, choć jego podejście było radykalnie różne od tego prezentowanego przez Martina Luthera Kinga junior Podczas gdy King głosił non-violence i integration, Malcolm promował czarny nacjonalizm, separację rasową i prawo do samobrony by any means necessary. Ale za sceną życie Malcolma zaczynało się komplikować. Zaczął słyszeć plotki o niemoralnym zachowaniu Elijah Muhammad, mężczyzny, którego uważał za proroka Allah. Muhammad miał children z kilkoma młodymi secretary w Nation of Islam, pomimo głoszenia strict sexual morality. Dla Malcolma, który poświęcił swoje życie dla Muhammad i jego nauk, te revelations były druzgocące. Malcolm zaczął również kwestionować niektóre z doktryn Nation of Islam. Jego studying Islam i kontakty z muzułmanami z innych krajów przekonywały go, że prawdziwy islam nie naucza supremacji rasowej, ale raczej równości wszystkich ludzi przed Allah. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku podjął pielgrzymkę do Mekki, Hadż, która całkowicie zmieniła jego perspektywę. W Mekce Malcolm po raz pierwszy w życiu doświadczył prawdziwej rasowej equality. Modlił się obok białych mężczyzn z Europy, czarnych mężczyzn z Afryki, Arabów z Middle East, wszystkich traktowanych jako równych braci w islamie. Napisał słynny list do żony z Mekki, w którym opisywał: Nigdy nie widziałem niczego tak pięknego jak te brotherhood ludzi wszystkich ras and kolorów, którzy przyszli razem as one. Po powrocie z Hadż Malcolm oficjalnie zerwał z Nation of Islam i began preaching true Orthodox Islam. Przyjął nowe nazwisko, El Hajj Malik El Shabazz, i założył własną organizację, Organization of Afro-American Unity. Jego message nadal promowała czarną dumę i self-determination, ale no longer preached rasowy separatyzm czy hatred białych ludzi. Ta transformacja kosztowała go bardzo drogo. Nation of Islam ogłosiła go traitor i began campaign terrorowania jego i jego rodziny. Malcolm otrzymywał śmiertelne pogróżki codziennie. Ktoś firebombed jego dom w Queens, zmuszając jego pregnant żonę i cztery małe córki do ewakuacji w środku nocy. Żył w constant fear, ale refused to back down z jego nowej drogi.
W jego ostatnich miesiącach życia Malcolm był człowiekiem w transit między dwoma światami. No longer członek Nation of Islam, ale jeszcze nie w pełni accepted przez mainstream civil rights movement, felt isolated i vulnerable. Ale jego thinking continued to evolve w profound ways. Zaczął mówić o connecting Afro-American struggle z wider international human rights movement, particularly the African independence movements. Prywatnie Malcolm był coraz bardziej paranoid i exhausted. Betty described go jako męża, który śpi z bronią pod poduszką i constantly checks okna dla potential threats. Ale także jako loving ojca, który mimo swojego busy schedule zawsze found czas, żeby read bedtime stories swoim córkom i help them z homework. dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku Malcolm X został zamordowany podczas przemówienia w Audubon Ballroom w Harlem. Trzech gunmen z Nation of Islam shot go dwadzieścia jeden razy przed audience czterystu ludzi, including jego pregnant żony i children. Miał trzydzieści dziewięć lat. Śmierć Malcolma była tragedią, ale jego legacy continued to grow. Jego autobiography, written z pomocą Alex Haley i published po jego śmierci, became one z most influential books w American history. His ideas o czarnej pride, self-determination i international solidarity influenced countless activists i intellectuals. Dzisiaj Malcolm X jest pamiętany jako jeden z most important voices w American Civil Rights Movement. Ale prywatny człowiek, traumatyzowane dziecko, które stało się gangsterem, przestępca, który stał się scholar, angry młody mężczyzna, który learned compassion, remains equally fascinating. His life pokazuje power osobistej transformacji i possibility redemption. Malcolm's story also reveals contradictions, które make him tak human i relatable. Man, który fought przeciwko rasizm, ale struggled z własnym internalized racism. Człowiek, który preached o liberation kobiet, ale był controlling mąż. Intellectual, który loved learning, ale także street smart survivor, który never fully escaped jego past. Perhaps most importantly, Malcolm's life shows, że people są capable radykalnej zmiany. Człowiek może transform himself from destroyer to builder, from hater to lover, from follower to leader. Malcolm X proved że no one jest beyond redemption, no matter jak dark their past. His private life, loving husband i ojciec, obsessive housekeeper, passionate cook, a voracious reader, reminds nas, że nawet most public figures są complex human beings z ordinary desires i fears.
Malcolm X był revolutionary, ale także był man, który worried o swojej rodzinie, enjoyed simple pleasures, cooking i reading, I searched for meaning i purpose jak wszyscy inni. And Malcolm X's most important legacy może być nie jego political ideas, ale jego personal example transformation. He showed, że możliwe jest to escape cycles poverty i violence, że education może liberate mind, że person może change fundamental beliefs i still maintain integrity. His życie był testament do power human will i possibility personal revolution. I tam co myślisz o tej incredible historii? Jeśli ci się podobało, zostaw like i please subskrybuj kanał. Jesteśmy nadal w journey do pierwszych pięćdziesięciu subskrybentów i możesz być jedną z tych special osób, które pomagają temu projektowi take off. Dziękuję z serca za being tutaj. Zobaczymy się w następnej story.